Dzisiaj pogadamy sobie o najnowszym filmie kinowym pod tytułem Do ostatniej kości, czy też w oryginale Bones and All. No i będziemy gadać bez spoilerów oczywiście, bo premiera miała miejsce dopiero w ten piątek, także no wiele ludzi jeszcze zapewne nie widziało, ale jeżeli już widzieliście i chcecie się podzielić opinią, to pamiętajcie, żeby ostrzegać w razie ewentualnych spoilerów w komentarzach. Ja zapraszam na materiał, lecimy. Na samym starcie warto podać informację, że jest to długi film, jeżeli ktoś planuje seans, bo trwa aż dwie godziny i dziesięć minut, no to jest jednak całkiem sporo, ale od razu też przy okazji dodam, że mi całkiem miło ten seans minął, nie dłużył się, także dla mnie ten metraż tutaj nie sprawił w zasadzie żadnych problemów, jeżeli chodzi o oglądanie po prostu. No i jest to horror, dramat, romans, bo tutaj trzeba się poruszać w kilku gatunkach, co najmniej mamy miks od reżysera włoskiego, którego na pewno kojarzycie, część z was przynajmniej, Luca, ale nazwiska wymowy się nie podejmę. Można go kojarzyć z takich produkcji jak remake Suspirii, który był parę lat temu w kinach, albo ewentualnie z Tamte dni, tamte noce, jeżeli chodzi o takie głośniejsze produkcje, ale też paru innych. No i oczywiście w jednej z głównych ról tutaj będzie Timothée Chalamet albo Chalet, ja będę mówił, będzie krócej. No więc oni już współpracowali razem, także ten duet właśnie kojarzyć również można. No i z drugiej strony taki kontrast dla naszego Chalameta, właśnie ten ala romansowy, to będzie młoda aktorka, która jest taką trochę budżetową Zendają. <laughs> Tak serio to żartuję oczywiście, ale gdzieś tam troszeczkę mi ją przypomniała. Jak zobaczyłem plakat po raz pierwszy, tam chyba bokiem siedziała, no to tak myślę, o, Zendaya gra z Chalametem, ale jednak nie, to, to nie Duna, więc niestety, aczkolwiek aktorka zupełnie spoko. Natomiast od razu może dodam w kwestii tych ról, że jednak najbardziej to mi do gustu tutaj przypadła rola naszego najstarszego, można tutaj powiedzieć, ważnego bohatera, czyli tego gościa, który naprawdę no, dał dobry popis aktorski. Było to na pewno specyficzne doświadczenie, natomiast jeżeli chodzi o tutaj rolę naszych młodych bohaterów, no to w zasadzie Chalamet grał Chalameta po prostu, tak jak z reguły to wypada, no to tak tutaj nawet nie widziałem w tej roli nic więcej, nic ciekawszego niż do tej pory, chociaż lubię tego aktora, uważam, że ma spory potencjał, ale ta rola była taka raczej, wydaje mi się, zwyczajna. Oczywiście była dobra, żeby też nie umniejszać tutaj, ale po prostu nic ponadto. Wydaje mi się, że stać go na więcej. Natomiast dla kontrastu właśnie rola naszej młodej <laughs> bohaterki Zendai Premium, albo w sumie to nie Premium, no już ciutkę bardziej mnie urzekła. To tak w kwestii aktorów na szybko. Natomiast Co do samej specyfiki tego filmu, to mi się wydaje, że przynajmniej moje kino, ja nie wiem jak u was, ja byłem w Heliosie, dajcie znać, jak to wygląda w innych kinach, kto oglądał, no troszeczkę wprowadza w błąd, ponieważ na stronie kina jest napisane dramat romans, w opisie też się nic nie mówi o horrorze. Odpaliłem sobie ten zwiastun kinowy tutaj, właśnie nasz polski. No i okej, pada tam raz słowo horror, jest tam zacytowana po prostu jakaś opinia któregoś z recenzentów jakiegoś portalu, zapewne zagranicznego, już nie pamiętam. No i to jest bardzo mała sugestia, że będziemy mieli tutaj też horror, a to jest kluczowe jednak dla fabuły, dlatego na co się wybieramy po prostu, tak? No i nie wspomina się o tym też w opisie. W tych urywkach zwiastunu czy zwiastuna, no tam są jakieś takie sceny zahęcające o brutalne przedsięwzięcie, powiedzmy, tam krew się gdzieś rozbryzgnie, ktoś komuś jakimś łomem strzeli, ale to jeszcze nie musi świadczyć o horrorze, prawda? To może po prostu część dramatu, gdzie po prostu ktoś się mierzy z jakimiś poważnymi sytuacjami. No i jednak wypadałoby dopisać tam ten horror, <laughs> ponieważ mamy tutaj, jest to na tyle ważne, że trzeba sobie powiedzieć, że mamy tutaj motyw kanibalizmu. I ja totalnie nic nie wiedziałem o tym filmie, oprócz tego, kto go reżyserował, kto tam będzie grał. No i nawet nie czytałem wtedy opisu, ani nie oglądałem właśnie zwiastuna przed samym seansem. Tak naprawdę tylko się dowiedziałem, bo zapytałem jednej osoby, akurat tutaj z kanału Ponarzekajmy o filmach, Michała, czy będzie tu jakiś horror, bo nie wiem, czy ten film obejrzeć, czy nie, w sensie tak pod recenzję, czy po prostu mogę sobie to zostawić na później i tak już jest parę dni po premierze, no ale wrzucam. No i powiedział mi, że to jest takie połączenie właśnie kilku gatunków z RAW, czyli z mięsem z dwa tysiące szesnastego, jak się nie mylę. I rzeczywiście brutalności jest tutaj dużo. To się zaczyna tak łagodnie i stonowanie, ale jak dochodzimy do pierwszej sceny, w którym to się, w której to się objawia, no to ona już tak dosyć mocno szokuje. I też to było widać po niektórych widzach, co prawda mało osób było na sali, ale jednak było sobie takie prawdopodobnie małżeństwo, tak po czterdziestce, grubo albo i nie grubo, nie jestem przekonany, które tutaj widać, że żona wybierała, nie do końca raczej wiedzieli, na co poszli, właśnie też mogło być to po prostu mylące na stronie kina, też nie każdy obejrzy zwiastun, ale i tak uważam, że on niewiele zdradza w kwestii samego horroru. No, byli troszeczkę zaskoczeni. Tam sobie w tle jeszcze Messenger pikał na całą pytę, gościu to sobie basikiem też gadał na cały głos, także standardowe przygody u mnie. Na szczęście było to na tyle eh, niedługie i nieinwazyjne, że już tam nie wybijałem się z seansu i nie zwracałem uwagi za specjalnie. Tam chwilę pogadali i po prostu się wyciszyli. Ten Messenger to już tak pod koniec filmu zaczął dzyndzać, to już takie miałem serio. Jeszcze raz i normalnie. Dobra. No i właśnie, wracając do naszej fabuły, no to tak naprawdę obserwujemy historię, jakby nie patrzeć, ludzi trochę wyautowanych ze społeczeństwa, takich outsiderów, ponieważ cały ten wątek kanibalizmu jest tutaj tylko jedną wielką metaforą. I teraz spotkałem się z takimi komentarzami, że ten wątek jest niepotrzebny, że mogłoby go tutaj nie być. Tylko <laughs> jest tutaj jeden problem, a raczej no Fakt po prostu, który mówi o tym, że tak, ten wątek musiał tutaj być. Jest to na podstawie opowieści po prostu, książki, która powstała w dwa tysiące piętnastym roku. No i jakby nie patrzeć, taka rzecz, ta metafora w zasadzie, no jest kluczem w tej fabule, tak? Jasne, mogłoby jej nie być, gdyby to był film taki super autorski. Ja też zaznaczę, że Luca nie pisał scenariusza. Tutaj akurat ten duet właśnie scenariusz i reżyser, oni już współpracowali również razem, no między innymi przy wymienionej już przeze mnie dzisiaj tutaj Suspirii właśnie. Także Luca tylko reżyserował, no ale tak czy siak, jak bierzemy jakiś materiał źródłowy i coś jest trzonem fabuły, no to nie wyobrażam sobie, żeby tego nie było w filmie, tak? Jasne, jest to jakaś autorska wersja, jest to jakaś interpretacja danej powieści, ale nadal wyobraźcie sobie, że na przykład, no tutaj takim dobrym porównaniem będzie Zmierzch, bo tutaj mamy w tym filmie Do ostatniej kości trochę takie wampiry, tylko że bez wampirów. Kto widział, to zrozumie, dlaczego tak, a nie inaczej to opisuję. No właśnie wchodzimy w ten wątek kanibalizmu, tak? Ale wyobraźcie sobie na przykład Zmierzch, ekranizację książki, ale wywalić wątek wampirów. No przecież to jest bez sensu, tak? No więc to, to musi tutaj być. Spotkałem się też z, z bardzo fajnym komentarzem pod tytułem hmm, no ten wątek kanibalizmu to chyba dopisali, jak już nakręcili film, bo zobaczyli, że a, coś tam brakuje, warto by dodać, to sobie wrzucili wątek kanibalizmu. To jest już bardzo wysoki poziom nieświadomości widza, że no, wystarczy podstawowa informacja czy wiedza na temat tego, jak film jest realizowany, tak? No to scenariusz jest przed filmem, wyobraźcie sobie, napisany, to jest wszystko rozrysowane na storyboardach i później każdą sekwencję się skrupulatnie realizuje zgodnie z tym, co zostało zaplanowane, tak? Ruchy kamery i tak dalej, to wszystko. Nie ma tak przy takich dużych projektach, nie ma czegoś takiego, że ktoś sobie nagrał film i stwierdził, cały wątek wprowadzimy, to przecież oni by musieli cały film od nowa nagrać. Ale dobra, to już tak pomijając same dygresje, no to ja nie szedłem na ten film jakoś za specjalnie podjarany, stąd też nie poszedłem pierwszego dnia premiery. Sobie poczekałem właśnie do niedzieli i teraz w poniedziałek to wrzucam. Natomiast powiem tak, na pewno podobał mi się pod względem zdjęciowym, bo jest bardzo ładny, momentami naprawdę te kadry chwytają. Bardzo mi się ogólnie podoba etyka tego reżysera, jeżeli chodzi o oprawę, właśnie o poprowadzenie filmu czy poprowadzenie postaci, chociaż nie uważam, żeby było tutaj coś wybitnego, nie uważam też, żeby te metafory tutaj odnośnie społeczeństwa w formie tego kanibalizmu były jakieś super wyszukane i nadzwyczajnie przełomowe, bo jakby widzieliśmy to, znaczy w ogóle nie są przełomowe, o to mi chodzi, jakby widzieliśmy setki podobnych filmów, tylko ugrane w trochę inny sposób, to z reguły bez kanibalizmu, mieliśmy jakieś ewentualnie melodramaty właśnie typu tamte dni, tamte noce właśnie od tego reżysera. Natomiast jasne, super poważnie tego traktować nie można, w sensie tego kanibalizmu, on nie jest taki tutaj dosłowny i tak ten film mógłby bez niego zadziałać, tylko wywaliliby trzon historii, tak jak już wspomniałem. No i nasz Szamalet, czy też Szalet, był tutaj również producentem, to warto dodać jako ciekawostkę, więc jednak skupiał się na promocji tego filmu. No a że Luca go zaprosił jako aktora, no to Tym bardziej jakby tutaj w dwóch rolach powiedzmy sobie stanął. No jak na producenta to całkiem młoda postać, jakby nie patrzeć. Jakoś, nie wiem, termin producent z reguły mi się kojarzy już z takimi, wiecie, doświadczonymi ludźmi gdzieś tam z Hollywood, co za biureczkiem siedzą, jakieś takie już po czterdziestce szychy, tam rzucają hajsem, czy po prostu zdobywają w tym wypadku hajs na dany projekt, czy go po prostu promują, reklamują i tak dalej. A tutaj mamy właśnie Chaleta naszego. No i warto jeszcze sobie dodać, że akcja dzieje się w latach, jeżeli się nie mylę, osiemdziesiątych, ponieważ mamy tutaj wspomniane, przynajmniej w opisie tego filmu, nazwisko pewnego prezydenta U S A, który był czterdziestym prezydentem właśnie Stanów Zjednoczonych. No i on pełnił tę funkcję właśnie w latach osiemdziesiątych i jako super nieistotną ciekawostkę <laughs> powiem tutaj, że zakończył swoją kadencję w osiemdziesiątym dziewiątym, czyli wtedy, kiedy P R L w Polsce upadł. A taka, taka ciekawostka. Tam też są właśnie jakieś powiązania, że on wspierał polską Solidarność i tak dalej, więc tak mi się to skojarzyło po prostu i stwierdziłem, że sobie dodam. No i przechodząc dalej, na pewno właśnie ten film podoba mi się od strony technicznej, jeżeli chodzi o estetykę. Jest dla mnie naprawdę bardzo ładny w obrazku. Jeżeli chodzi o historię, to co wspomniałem na początku, mi się ona nie dłużyła mimo metrażu. Ja też ogólnie lubię takie filmy, które są wolniej prowadzone, ale bardzo też lubię takie filmy drogi po prostu, gdzie to jest jeden wielki trip, bo my tutaj sobie skaczemy, jeżeli chodzi o fabułę i o lokacje po prostu po różnych stanach, ci nasi bohaterowie podróżują, bo też siłą rzeczy, jak oni na przykład sobie ukatrupią kogoś i zjedzą, no to nie fajnie by było się zatrzymywać w tym miejscu, no bo mogą zostać po prostu złapani. Co prawda tutaj policja się w ogóle prawie nie przewija przez ten film, jest tam gdzieś jakaś jedna scenka, ale nie ma żadnej konfrontacji pomiędzy naszymi bohaterami a policją, więc no jakoś nie widać, żeby ktoś im siedział na ogonie, nie czuć tej presji, tak, że o, może zostaną złapani i co wtedy? Ale oni na pewno czują presję, że jeżeli by zostali w danym miejscu, no to mogliby gdzieś sami się wystawić na celownik czy podpaść, więc po prostu sobie podróżują. No i faktycznie przy okazji obserwujemy wiele takich kadrów właśnie, jakichś pięknych lokacji, fajnej scenerii, co samo w sobie jasne daje już jakąś wartość, ale jasne nie czyni też filmu od razu dobrym. No tutaj musi być jakaś synergia między tym wszystkim, co się dzieje też scenariuszowo. I przyznam szczerze, że jak oglądałem ten film, to miałem taki jeden wniosek w głowie, który się potwierdził już po samym zakończeniu, po tych napisach e, tak, końcowych, gdzie wyskoczył po prostu, wyskoczyło nazwisko reżysera, no że jest to bardzo prosta, bardzo zrozumiała fabuła, co nie znaczy, że ona nie ma tych metafor tutaj i tak dalej, tylko to wszystko jest po prostu na tyle czytelne, że przyjemnie się to ogląda, nawet bardzo, bo jak wchodzimy w filmy, które dotykają wszelakiej maści metafor, no to czasami bywa i bardzo trudno nawet. Niektóre rzeczy to trzeba się pozastanawiać nad nimi, poanalizować, coś pointerpretować. Tutaj raczej wszystko to dają nam na talerzu i teraz dla kogoś będzie to pewnie wadą, że ej, jak metafory, no to fajnie by było więcej rozkminiać. Dla innych to będzie takie, no właśnie spoko w tej konwencji, że jednak Każdy widz jest w stanie zrozumieć po prostu to, co ogląda, nie trzeba się doszukiwać w dziesiątej warstwie gdzieś pod spodem, po prostu wiecie, trzy metry mułu i grzebiemy w tym wszystkim, robimy piękne analizy. Jasne, można ten film sobie rozbić na jakiś esej, ale to są rzeczy, które trafią, wydaje mi się, do każdego. Jest to tak dosyć neutralnie przedstawione właśnie w tej swojej metaforze. No, kluczem jednak jest to, żeby załapać, że ten kanibalizm to metafora, no bo bez tego no to będziemy bardzo dosłownie odbierali, a nie do końca o to tutaj chodzi też. No i jasne, będą jakieś, wiecie, rozwrzeszczane fanki Chalameta, które totalnie tego nie zakumają, jakieś młode widzki sobie pójdą na ten film, chociaż to tak od co najmniej od piętnastu powinni wpuszczać, jak nie od szesnastu. No ale pójdą i zobaczą, o, kanibalizm i to będzie tylko, wiecie, dla nich taka wartość, bo Chalamet będzie chodził uwalony, umorusany krwią. No ale to wiecie, fanki są <laughs> zawsze i wszędzie, rozwrzeszczane, rozpiszczane, więc jakby to, to sobie może odsuńmy na, na drugi plan w ogóle. Ale no całość dla takiego, powiedzmy, dorosłego widza będzie przejrzysta i mi się to właśnie bardzo dobrze oglądało też. A sceny bywają naprawdę brutalne, bywają niesmaczne, odrażające, no czyli film jednak spełnia swoje założenia, swoją konwencję tutaj dobrze realizuje, bo faktycznie bywa grubo. No nie jest to coś na podobę Terrifiera może, bo to są dwa zupełnie inne filmy, ale też mi się skojarzyło z takich od-, ostatnich mocniejszych gore. Tutaj to jest bardziej takie ze smakiem podane, ale nadal będzie brzydziło. Ja widziałem reakcję niektórych osób na sali, właśnie to było takie u, no niesmaczne. Mi się miło akurat na to patrzy, ja uważam, że to był bardzo miły seans. <laughs> Gdzieś tam ktoś kogoś podgryza, podjada, to to jest fajne, ja lubię takie rzeczy, nawet już mnie to nie obrzydza. Znaczy, to bywają jeszcze takie momenty, ale raczej już jestem przyzwyczajony też do tego typu kina, więc dla mnie to jest takie okej, fajnie, miło się właśnie oglądało. Tak już domykając tylko ten wątek fabuły, no to oczywiście dotykamy tutaj pewnego rodzaju traum, trudnego dzieciństwa, rodziców, którzy nie do końca postępowali tak jak należy. No i właśnie między innymi poprzez to, czy też przez same społeczeństwo, które zawsze tam jakąś presję wiadomo narzuca, no ugruntowały się takie jednostki, które teraz są takie właśnie totalnie no, niezrozumiane na pewno, są gdzieś w mniejszości, są outsiderami, no i muszą się zmierzyć właśnie z rzeczywistością, a rzeczywistość tutaj wcale nie jest prosta, bo w tej metaforze, którą tutaj akurat pokazujemy, która jest obrazowana, no widzimy ewidentnie, że tak, są ludzie podobni do nich, jest ich niewiele, ale muszą sobie na bardzo specyficzny <laughs> sposób nawet poradzić, bo mają niewielki wybór, czyli tak naprawdę albo em, żyć z tym wszystkim jakby nigdy nic, ale gdzieś tam cały czas jest to uczucie głodu w środku, albo nie wiem, ewentualnie zamknąć się w psychiatryku, no i raczej nie będzie to fajne życie, tym bardziej, że pewnie szybko z niego wtedy nie wyjdziemy, a jak wyjdziemy już nawet ewentualnie, to co dalej? No a tym bardziej właśnie jak wchodzimy w tę dosłowną warstwę filmu, no to dochodzą tutaj te morderstwa, jakby nie patrzeć, no i raczej wtedy trzeba się przemieszczać po tych lokalizacjach, to raczej dosyć też daleko, żeby w razie czego nie podpaść, tak jak już mówiłem. No więc, reasumując całokształt, film oglądało mi się miło, przyjemnie, fajnie spędziłem czas i bardzo mi się podoba zdjęciowo, z aktorami to tak różnie. Ja osobiście czuję tutaj jak najbardziej tę problematykę, która jest podejmowana.
Nie jest ona w żaden głęboki sposób, wydaje mi się, tutaj przeanalizowana czy, czy przemielona, no bardziej się mieli części ciała przez naszych <laughs> bohaterów, ale nie ma też co ukrywać, no widziałem dziesiątki podobnych filmów, a w zasadzie filmów o podobnej problematyce, tematyce, tak? Jedynym tutaj wyróżnieniem jest właśnie to, że to jest przez pryzmat kanibalizmu podane, dlatego to jest jakaś wartość z całą pewnością tego filmu, no chyba że ktoś się nabierze na hasło dramat, romans, pójdzie do kina i będzie miał takie what the fuck, no to też uważajcie na to właśnie. No warto wiedzieć, na co się idzie, ale też fajnie, jakby kino nie wprowadzało w błąd, więc właśnie piszcie, czy w innych sieciach też jest taki tajemniczy opis i tylko dwa gatunki podane, a tego kluczowego jakby nie patrzeć tutaj nie ma, tak? Bo jasne, jest ten dramat, romans, no ale no takie rzeczy, co się tutaj dzieją, no to jest typowo już horrorowy vibe i nie każdy będzie chciał na to patrzeć, bo jednak to nie jest szeroki target z całą pewnością, jeżeli chodzi o publikę tego filmu, tym bardziej, że no po prostu dużo ludzi nie będzie chciało na takie brutalne, makabryczne obrazy patrzeć, tak? Jeżeli chodzi o moją ocenę, no to jest to sześć na dziesięć, film jak najbardziej oceniam pozytywnie, jestem na tak, ale nie pieję po nim jakimś super zachwytem i nie widzę w nim jakiejś niesamowitej też wartości, ale mimo wszystko jednak go doceniam. Także jeżeli mieliście okazję oglądać Do ostatniej kości, dzielcie się w komentarzach, jak wam się podobał. Kto nie widział, a zainteresowałem was tą recenzją, tematyką, no to wybierzcie się, bo ja uważam osobiście, że warto. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Jak dotrwaliście do końca tego materiału, zostawcie hashtag kości, niech sobie będzie. Kości zostały rzucone, albo w tym wypadku kości zostały zjedzone, raczej powinniśmy powiedzieć. Wbijajcie na Discorda, Instagrama, linki są pod spodem. Widzimy się w kolejnych. Cześć!